Witam serdecznie po świętach. Przed świętami byłem jeszcze na złomowisku sprzedać ten złom z dwóch wypadów pod mostem, co ten gruby złom tam wpadał. No i wyszło 63 kg grubego złomu, 36 cieńszego, także 48 zł 15 groszy na 10 litrów paliwa wpadło. Witam serdecznie. Noworoczne wykopki. Ja w wodzie. Ptaki na niebie lecą kluczem. I pierwszy sygnał. 2 grosze. Długo nie pokopiemy. Tak wypadłem zaczerpnąć świeżego powietrza. Godzinka nie dłużej i do domku. To do następnego. Kolejny sygnał. 5 groszy. O. Było 5 groszy. Dobra, muszę na... Tym razem w jednym sicie 50 groszy. I takie jakieś miedziane chyba od spinki. Lecimy. Na powierzchni bardzo delikatny lód, a w sicie mamy pierwszą biżuterię. O, jakaś obrączka, nierdzewka.
Ale ładne. Takie coś. Ciężkie nie jest. Ta nie rdzewka. Dobra, lecimy dalej. Jakiś czas, <clears throat> przepraszam, jakiś czas nic nie było. I tym razem mamy dwójeczka i chyba jeden grosik. Dobra, lecę. Przerwa na ciepłą kawkę i ciacho. Smacznego. Teraz śliczny sygnał 80, 81. Myślałem, że będzie złotóweczka z PRL, a tu taki makaron aluminiowy. Lecę. No i wszedłem trochę głębiej, aczkolwiek zimno z deka jest, ale opłaciło się. Taki pierścioneczek, zwykły jakiś odpuściak, ale jest. Jakieś koraliki turkusowe, leciuchny, pewnie aluminium. Takie coś. Dziecięcy jakiś, ale jest ok. Dobra, jeszcze chwilę i będę uciekał do domku. I ostatnim sygnałem dzisiaj będzie 20 groszy. Także za wiele dzisiaj nie wpadło, no, ale też długo nie byłem. Ważne, że pochodzone. Także zawijam się pomału do samochodu. Jesteśmy na bazie już. No to co tam dzisiaj wpadło? Króciutkie podsumowanko. Ten makaron, jakaś ten kawałek spinki miedzianej w bilonie 2,88 bodajże. Nie, przepraszam, 2,78. I te dwie biżuterie, obrączka jakaś taka, stal nierdzewna i pierścionek odpustowy z koralikami.
Wypad króciutki, taki dla przewietrzenia płuc. I cóż, chciałbym życzyć w tym nowym roku magnesiarzom wszystkim jak najcięższych fantów na końcu liny, poszukiwaczom jak najpłytszych dołków, a wszystkim widzom przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Jeżeli chodzi o mnie, to następne kilka odcinków to już będzie tylko magnes. Wykrywacz na razie wykrywacz sobie odpuszczę. Także będę rzucał magnesem. Od dzisiaj jest taki jeden akwen, gdzie tam w zeszłym roku rzucałem. Od 1 stycznia nie wolno tam łowić, także ja sobie porzucam za sprzętem wędkarskim. Taki mam zamiar. No dobra, to jeszcze raz pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.